W Blenderze zazwyczaj nie przejmujemy się jednostkami i wymiarami podczas modelowania. Robimy rzeczy na oko albo na podstawie obrazka i to jest w porządku tak długo, jak chodzi tylko o artystyczną wizję. W niektórych zastosowaniach potrzebujemy mieć jednak prawdziwe wymiary i faktycznie Blender nie służy do projektowania części, ale jednak posiada narzędzia, które pozwalają na przykład coś wydrukować, albo na przykład robimy wizualizację trzy D i tutaj jak najbardziej wymiary bywają potrzebne. W takim wypadku powinniśmy zacząć najpierw od określenia naszych jednostek. Zrobimy to klikając na ikonę stożka, czyli przechodząc do ustawień sceny, o tutaj po prawej. Jak widzisz, mamy od razu wybrany system metryczny i dla większości z nas jest on wystarczający, jednak oczywiście są wyjątki, kiedy chcemy przejść na system imperialny. Poza tym, że możemy na przykład być w tym systemie metrycznym, który nas interesował od początku, możemy chcieć sobie zmienić jakieś niuanse, na przykład zamiast z kątów korzystać z radianów, albo na przykład zamienić metry na centymetry, bo modelujemy coś małego. Pozostałe opcje, takie jak kilogramy, czas czy temperatura, bardziej dotyczą jakiejś symulacji fizyki niż modelowania, albo na przykład animacji, ale też warto o nich pamiętać, żeby wiedzieć, że mamy możliwość je zmienić. Natomiast to, co może Cię bardziej zainteresować przy modelowaniu, to jest Unit Scale. Jest to skala jednostek, która po prostu mówi, że na przykład wszystkie jednostki będą dziesięć razy większe niż mm, byśmy mieli normalnie przy ustawieniach. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że są różne skale między oprogramowaniem i tam to przede wszystkim przy eksporcie tak naprawdę, a nie przy modelowaniu, może być bardzo ważne, żebyśmy sobie na przykład coś przemnożyli razy sto i taka różnica razy sto będzie, kiedy będziemy przerzucali pliki między Mają od Autodesku a Blenderem. Tak czy siak może się po prostu okazać też, że modelujemy coś w wielkiej skali i chcielibyśmy, żeby nam się wyświetlały nieco większe wymiary, ale o tym koniec. Chcielibyśmy na przykład mieć podgląd wymiarów podczas edycji mesza. W takim razie musimy sobie zmienić ustawienia wyświetlania w prawym górnym rogu i jak widzisz, tutaj czegoś takiego nie ma. Zwracam Ci na to uwagę, ponieważ musisz sobie wejść w Edit Mode i nie chciałbym, żeby ktokolwiek to przeoczył. Klikam tabulator i przenoszę się do Edit Mode. Na ekranie teraz nie mam żadnych ciekawych informacji wyświetlonych, natomiast mam zaznaczoną jakąś ściankę, więc za chwilę pojawią nam się na niej wymiary. Klikamy z powrotem tam, gdzie byliśmy i mamy tutaj zakładkę Measurements, czyli pomiary. Jest tu kilka opcji, które możemy sobie ukryć lub wyświetlić, takich jak długość na przykład ścian. Jak widzisz, teraz nam się tutaj takie coś pokazało, ale są także takie rzeczy jak na przykład kąty między ścianami albo kąty między krawędziami i także wymiary, a raczej pole naszego face'a. Także pole jest na środku, a wymiary dotyczące edge'y są przy edge'ach. I to może wystarczyć większości z nas. Możemy sobie modelować.
Ale czasem zdarzy się, że chcielibyśmy zmierzyć coś więcej. Wtedy przyda nam się takie narzędzie jak Measure Tool. Jest on tutaj po lewej i działa bardzo łatwo. Po prostu pozwala nam narysować jakąś linię. Tylko jak widzisz, ta linia została trochę umieszczona nie tam, gdzie bym najpewniej chciał. Jest w takim miejscu dla mnie bezużytecznym, więc naciskam Delete, aby ją usunąć i chciałbym sobie pomierzyć coś między na przykład tymi dwoma naprzeciwległymi wierzchołkami, bo chciałbym zobaczyć przekątną, dlatego przytrzymuję Ctrl i teraz, jak widzisz, mój kursor jest przycią- przyciągany do narożników i mógłbym próbować sobie kliknąć jeszcze gdzie indziej, tylko samo kliknięcie nie wystarcza. Niestety muszę od razu się zdecydować, gdzie przyciągam moją kreskę i ją właśnie przeciągnąć na pojedynczym wciśnięciu myszy. I teraz widzę, że przekątna tutaj to są cztery przecinek trzysta dziewięćdziesiąt osiem metra. Ale załóżmy, że do tego chciałbym gdzieś zahaczyć o jakiś punkt, więc po prostu mogę sobie złapać za tę krawędź i dociągnąć ją z kontrolem gdzieś indziej i zauważ, że od razu zostanie zmierzony dla mnie kąt. Tylko muszę się postarać o to, żeby dociągnięte to zostało do prawidłowego miejsca. Teraz jest w porządku. No i co moglibyśmy jeszcze dodać? Przydatną częścią, przydatną funkcjonalnością dla Ciebie będzie także przytrzymywanie Shifta. Dzięki temu będziesz mógł sobie o tak mierzyć między ścianami. Widzisz, wyszło to całkiem sprawnie, ale gdybyś miał jakieś problemy, oczywiście jest dokumentacja na stronie Blendera, a ja zamknąłem się w pięć minut z hakiem, więc nie będę zajmował Ci więcej czasu. Jedynie mogę Ci zareklamować, że jeśli potrzebujesz bardziej precy-, precyzyjnych narzędzi, to musisz znaleźć jakąś wtyczkę, która rozszerza możliwości Blendera, ponieważ to, co używamy teraz, jest w nim już wbudowane od samego początku. I jeśli faktycznie chcesz projektować jakieś złożone elementy, złożone części, to sugeruję Ci naprawdę skorzystać z czegoś na przykład takiego jak Fusion trzysta sześćdziesiąt albo innego programu kadowskiego. Niestety zazwyczaj dobre kady są płatne, ale być może dorwiesz jakąś licencję studencką albo po prostu oswoisz się na przykład z wersją próbną. Do usłyszenia, cześć!